Witam wszystkich na kanale Stalowy Szok. Larry Wheels to bardzo unikatowa postać w świecie fitnessu i obecnie jedna z najbardziej rozpoznawalnych twarzy w branży. Swoją markę zbudował na trzech fundamentach. Jego nadludzka siła idzie w parze z wyglądem kulturysty, co fenomenalnie sprzedał w social mediach dzięki ponadprzeciętnej charyzmie. Porównałbym go trochę do amerykańskiej wersji Mariusza Pudzianowskiego, natomiast powstałej za czasów pokolenia Z. Obserwując go, mamy okazję do zapoznania się również z niemal całą ciemną stroną tego przemysłu, bo Wheels z jednej strony nagrywa z ludźmi z całego świata i publikuje materiały ze swoich własnych, często morderczych i niebezpiecznych treningów. Ale z drugiej nie wybiela się w tematach dotyczących swojej własnej historii uzależnienia od środków dopingujących, przedstawia historię swoich urazów i informuje fanów w temacie swojego zdrowia. Zdecydowanie należy mu się szacunek za content, który nie tylko bawi i wzbudza podziw za wyniki siłowe czy sylwetkę, ale też pozwala widzom na wyciąganie wniosków, z czym się je taki styl życia. Pod koniec lipca na jego profilu na Instagramie pojawiło się zdjęcie Larry'ego ze szpitala. I tym razem sprawa wydawała się być bardzo poważna. Także od tamtego czasu tylko czekałem na jakiś szczegółowy update i większą dozę informacji. Do szpitala trafił dokładnie 25 lipca z zespołem rozpadu mięśni, czyli rabdomiolizą. Jest to cały zespół negatywnych objawów, które zachodzą przy poważnym uszkodzeniu tkanki mięśni poprzecznie prążkowanych. Gdy tkanka zostaje naruszona, składniki komórek mięśniowych, w tym mioglobina, enzymy i inne, zostają uwolnione do krwiobiegu. Niebezpieczeństwo polega na tym, że część z uwolnionych substancji jest toksyczna dla niektórych narządów wewnętrznych. Zatem konsekwencje rabdomiolizy mogą być bardzo poważne. Może dojść do hiperkaliemii, zaburzeń rytmu serca, czy też wystąpienia cech rozsianego krzepnięcia śródnaczyniowego. Natomiast najbardziej narażone na poważne powikłania są wówczas nerki. Dochodzi bowiem do obkurczania się naczyń nerkowych, a uwolniona z rozbitej tkanki mięśniowej mioglobina trafia bez uprzedniej filtracji bezpośrednio do kanalików nerkowych. Stan naczyń oraz przede wszystkim ilość krążącej mioglobiny uniemożliwia filtrowanie jej przez kanaliki. Nieprzefiltrowana mioglobina tworzy wówczas w kanalikach tzw. Konglomeraty, doprowadzając do ich większego zwężenia, a w konsekwencji tego do martwicy, co idąc dalej może spowodować niewydolność nerek. Zazwyczaj trafiający do szpitala pacjenci, u których zdiagnozowano rabdomiolizę, to ofiary poważnych wypadków komunikacyjnych, poparzeń, ale też osoby chorujące na ostre miopatie, czy też będące po ciężkich infekcjach wirusowych i bakteryjnych. Zdarzają się też przypadki ciężkich zatruć alkoholowych, narkotykowych lub osób słabo tolerujących niektóre grupy leków. Ostatnią grupą są natomiast sportowcy, którzy swoją aktywnością przekroczyli pewien poziom tolerancji własnego organizmu na wysiłek, doprowadzając do skrajnego wyczerpania. Mamy tu zatem często do czynienia na przykład z maratończykami, ale trafiają się też osoby praktykujące sporty siłowe, jak właśnie Larry Wheels. Wiadomo, że zbyt szybki powrót do intensywnych ćwiczeń zaraz po ciężkich infekcjach zwiększa szanse na wystąpienie rabdomiolizy, Chociaż nie to akurat okazało się przyczyną w przypadku Wheelsa. Objawy rabdomiolizy mogą przybrać różne postacie, od obrzęku mięśni i objawów grypopodobnych, nawet po zaburzenia świadomości. U Wheelsa zaczęło się od lekkich zawrotów głowy, które jednak nie ustępowały. Najpierw skojarzył to z poziomem cukru we krwi, ale ponieważ nigdy nie miał problemu z cukrzycą, nie był w stanie racjonalnie wytłumaczyć swojego samopoczucia. Szybko doszły migreny, poczucie rozkojarzenia i uderzenia ciepła. W dalszym ciągu brakowało natomiast jakichkolwiek objawów bólowych. Cały czas sam starał się dotrzeć do diagnozy, co zakładało różne scenariusze. Szybki cukier przynosił mu ulgę w zawrotach, co skojarzył z piciem alkoholu w poprzedzającym tygodniu. Tutaj zakładał, że jego spożycie mogło wpłynąć na wrażliwość insulinową. Poczucie bezradności wywołało natomiast stany lękowe. Bał się nieznanego, ale też zawału serca. Zaczął łączyć fakt stosowania sterydów w wielkich dawkach na przestrzeni lat z szybkim i płytkim oddechem oraz uczuciem bólu w klatce piersiowej. Moment kulminacji przyszedł po wspólnym treningu z kulturystą Brionem Ansley. Na siłowni dostał tak silnych zawrotów głowy, że nie był w stanie utrzymać się na nogach. Wylądował wówczas na pogotowiu, gdzie przeprowadzono rutynowe badania krwi. Wykazano w nich, że norma stężenia kinazy kreatynowej we krwi Larry'ego została przekroczona aż 25 razy. Dla zobrazowania, rabdomiolizę diagnozuje się już przy pięciokrotnym przekroczeniu normy. Niewydolność nerek była ostra, istniało prawdopodobieństwo stałego ich uszkodzenia. Także tego dnia czekał go nie powrót do siebie, a podpięcie pod kroplówki. Larry ma spore szczęście, że sytuację udało się sprawnie opanować, a on sam szybko zaczął wracać do siebie. W innym przypadku mogłoby go to kosztować już nie tylko karierę, ale przede wszystkim zdrowie. Szacuje się, że nawet 40% pacjentów ze zdiagnozowaną rabdomiolizą dostaje ostrej niewydolności nerek, przy czym około 40% osób jej doznających skończy na leczeniu nerkozastępczym. Larry natomiast jedynie dba o nawodnienie i przyjmuje zalecone mu leki. Wrócił do codziennych obowiązków nagrywania kontentu i pracy przy otwieraniu swojego klubu fitness. Nie odpuszcza przy tym treningów. Siłowo wrócił już niemal do poziomu sprzed wizyty w szpitalu, a w ostatnim filmie pochwalił się nawet treningiem klatki, podczas którego spokojnie wykonał wyciskanie leżąc z ciężarem 184 kg na 13 powtórzeń. Nie skarży się już na zawroty głowy ani stany lękowe. Jak to określił, czuje się w 90% wyzdrowiały. Dla mnie natomiast jest to bardzo dobra okazja do posłania przekazu Larry'ego dalej, bo wiem, że wielu z Was w ogóle nie śledzi zagranicznej sceny fitnessu. Uważam natomiast, że czasem warto. Na pewno znajdziemy w niej więcej otwartości w dzieleniu się prawdą. Procentowy udział fałszywych naturali jest w moim odczuciu nieco mniejszy, co sprzyja edukacji i pozwala na wyznaczanie sobie bardziej realnych celów. Buduje też świadomość na temat tego, co może pójść nie tak, prowadząc taki właśnie styl życia. Ta sytuacja nie dotyczyła akurat stricte sterydów, niemniej co widać, nie tylko one mogą nieść ze sobą ryzyko uszczerbków na zdrowiu. Przetrenowanie również istnieje, może przybierać wiele form i mieć bardzo poważne konsekwencje. To był Stalowy Szok, a teraz do następnego.